Ezo Porada Dnia w Pigułce na czwartek, dwudziestego trzeciego grudnia. Wibracje numerologiczne, które dzisiaj nami sobie rządzą i wodzą nas za nos, to są piąteczki zwielokrotnione, trójka oraz szóstka. Jutro już Wigilia, więc zdawać by się mogło, że wszyscy w panice próbują zdążyć ze sprzątaniem, gotowaniem i z, ze składaniem życzeń. Ale nie taki scenariusz piszą nam gwiazdy. Na szczęście gwiazdy tutaj mówią, że powinniśmy ze wszystkim zdążyć, a najważniejsze jest to, że nie będzie przy tym żadnej spiny i nerwówki. Także ze świętym, stoickim spokojem, na luzie, lajtowo, te wszystkie przygotowania przedświąteczne powinieneś właśnie zdążyć z dobrym humorem. W dodatku, który będzie Ci towarzyszyć cały dzień. Pod względem numerologicznym warto mieć oczy szeroko otwarte, bo dziś cudzy kryzys da Ci szansę na rozwój. Ale uważaj tutaj na szantaże emocjonalne i manipulacje ze strony innych ludzi. Ta wskazówka tyczy się w szczególności osób z piątką w swoim pentagramie urodzeniowym. Uwaga dziś na składane obietnice, bo coś chlapniesz na odczepne, a okaże się, że trzeba będzie niestety tego słowa dotrzymać. Także kontroluj się, co komu obiecujesz. Natomiast osoby, które w swoim pentagramie urodzeniowym posiadają trójkę, dzisiaj błyszczą. Dzisiaj błyszczą, rozsiewają dookoła blask i na dodatek nie zdają sobie z tego sprawy. Uwaga, bo dziś możesz popełnić faux pas. Ale jak przystało na tą kreatywną trójkę, wybrniesz z tego koncertowo. Co w temacie zdrowia? W temacie zdrowia mm, błędy kosmetyczne niestety, błędy lekarskie, farmakologiczne, więc jeśli ym, idziesz do kosmetyczki, upewnij się, że zachowana jest sterylizacja, zachowana jest dezynfekcja, że kosmetyki, które używa, są ym, z właściwą datą y, przydatności. Ym, Zwróć uwagę tutaj bardzo mocno na higienę. Natomiast idąc do lekarza, czy idąc wykupić receptę, pilnuj, czy właściwe leki zostały Ci wydane. Bo może się okazać, że to jest dawka dla dorosłego, a nie dla dziecka. Może to być właśnie pomylone, pomylone tabletki, a nie syrop i tego typu tutaj pomyłki mogą się uaktywnić. Poza tym uwaga na nerwy, uwaga na frustrację. Pomimo tego, że właśnie astron-, astrologia tutaj mówi, że będzie zsyłać na nas tą pozytywną energię i taki świąteczny, przedświąteczny spokój, To jednak numerologia trochę tych nerwów może nam dodać i, i frustracji. Poza tym obciążone nerki, obciążone hormony. Karta dnia. Karta dnia na dzień dzisiejszy to jest szóstka kielichów. My, mowa tu o przedświątecznych, my tutaj mówimy generalnie o tych przedświątecznych przygotowaniach, a ta karta sugeruje bardziej wypoczynek niż działanie. Więc te świąteczne gotowanie należy wziąć na luzie, bez spiny. Może spotkasz dziś kogoś dawno niewidzianego albo odnajdziesz rzecz, która, którą spisałeś już na straty. Poczujesz się akceptowany, poczujesz się dzisiaj spokojny, poczujesz się bezpieczny. A może przypomnisz sobie jakieś wesołe historie z poprzednich lat i o tym będziecie y, wspominać między pieczeniem sernika a makowca. Bardzo fajny dzień tutaj się szykuje, więc nie wprowadzaj nerwowej atmosfery, bo taka dzisiaj nie jest kompletnie potrzebna. Niech się zadzieje to, co najlepsze dla Ciebie. Korzystając jeszcze z okazji, muszę Wam podziękować za wszystkie życzenia, które do mnie spływają. Dzwonicie do mnie z, tylko po to, żeby właśnie te życzenia złożyć. Bardzo mi miło z tego powodu. Dziękuję za te wszystkie kartki, które otrzymuję, które cały czas właśnie mąż wyciąga z, ze skrzynki na listy. Bardzo jest to miłe dla mnie. Z radością je otwieram, każdą taką kartkę, każdy list czytam. Dziękuję również za prezenty. Między innymi tutaj pod ręką mam akurat książkę, mam i, i czekoladki właśnie, są też chusty właśnie schowane, mam już je, chusty są ozdobne, właśnie takie piękne, własnoręcznie robione przez panią też Joasię. Jest tego wiele. Pewnie kiedyś usiądę i nagram taki filmik dziękczynny, bo to się Wam należy. Dziękuję za te wszystkie piękne rzeczy, za te życzenia przede wszystkim i Wam też, każdemu z osobna życzę wszystko to, co najlepsze. Radosnych świąt, szczęśliwych świąt, rodzinnych świąt. Niech się dzieje pozytywnie. Niech się dzieje radość, niech wasz dom wypełni szacunek, zdrowie, spokój i radość, szczęście.
Poza tym chciałabym Wam jeszcze tutaj powiedzieć yy, o matrycy ciała, właśnie zabieg matryca ciała, bo też dostaję od Was wiele zwrotnych telefonów, bo ja ten zabieg nie tak dawno Wam wprowadziłam. Bardzo wiele osób już z niego korzystało i co jest fajne, informacje od Was są tego typu, że rewelacyjnie się po nich czujecie. I o to chodziło. Po to stworzyłam ten, te zabiegi właśnie matryca ciała, aby poprawić wasze samopoczucie, poprawić, w szczególności tutaj chodziło, chodzi o te aspekty urodowe, o regenerację skóry. I każdy z Was mi też właśnie powiedział, że są to kompletnie inne zabiegi niż do tej pory. Tak, bo to jest kompletnie inny zabieg niż zabieg podstawowy Reiki, który u mnie właśnie bardzo często bierzecie. Tam synchronizuję czakry, tam oczyszczam, tam doładowuję. Tutaj natomiast w zabiegu matryca ciała dbam pod względem urodowym. Tutaj taka energia jest przekazywana. Cieszę się, że przypadł Wam właśnie ten zabieg do gustu. Postaram się, żeby właśnie, bo prosicie o daty kolejne właśnie, kiedy ta matryca ciała się uaktywnia, bo najlepiej właśnie w tych szczególnych datach wykonywać te zabiegi. dwudziestego szóstego to jest kolejny termin. Tak, pomimo tego, że jest to drugi dzień świąt, wykonuję wówczas zabiegi tym osobom, które się wpisują na ten zabieg matryca ciała, także tutaj spokojnie. Jeśli masz ochotę wykupić go, bo na pewno w tym dniu go dla Ciebie wykonam. Także zapraszam, zachęcam. Link oczywiście znajdziecie w, pod filmikiem tradycyjnie. Dobrze, dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za to, że jesteście. Jeszcze raz dziękuję za te wszystkie życzenia, które do mnie spływają. Pozdrawiam Was serdecznie i znikam do moich przedświątecznych obowiązków, bo jak zwykle doba jest dla mnie za krótka. Pozdrawiam i do jutra. Pa, pa.